Na ostatnim Monday Night Raw mieliśmy także dużo wątków, dużo segmentów związanych z dywizją kobiecą. Działo się naprawdę sporo i po pierwsze mieliśmy segment z udziałem Rhea Ripley, Iyo Sky oraz świeżo upieczonej mistrzyni Naomi. I koniec końców wyszło na to, że na SummerSlam będziemy mieli Triple Threat Match właśnie o Mistrzostwo Kobiet z udziałem tych trzech pań. Dodatkowo swoich tytułów po raz kolejny broniły Roxanne Perez i Raquel Rodriguez. Towarzyszył im Dominik Mysterio, a walczyły z Asuką i Kari Sane. No i Dominik Mysterio znacząco pomógł swoim koleżankom w zwycięstwie, bo i zagadywał zawodniczki przeciwne, przeciwniczki po prostu, oraz samego sędziego, rozpraszając go, przeszkadzając mu w robocie i koniec końców wykorzystała to Roxanne Perez, która przypięła swoją przeciwniczkę i The Judgemant Day po raz kolejny triumfują. Doszło również do starcia o to, no w sumie takiego starcia, o którym nawet ostatnio sam mówiłem, że takie na pewno będzie, musi być. Lyria Valkirya zmierzyła się z Bayley o miano osoby, która zmierzy się z Becky Lynch o jej pas. No i Lyria Valkirya, tak jak przewidywałem, zwyciężyła, pokonała Bayley i teraz będzie mogła sama znowu zmierzyć się z Becky. No i jeszcze na koniec oprócz tego mieliśmy pojawienie się Nikki Belli, której pomogła Stephanie Vaquer przeciwko Chelsea Green i The Secret Hervis. Także dwie na trzy, ale tutaj pomoc okazała się skuteczna.